Sponsorem programu był właściciel aplikacji pyszne kropka p l, serwisu do zamawiania jedzenia online.
Sponsorem programu była firma Claire, kreator kolekcji Claire Excellence.
Terminator. Mroczne przeznaczenie.
Cza, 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 czarek, pazura, cza, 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 czarek, pazura, cza, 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 czarek, pazura, czarek, czarek, pazura.
Gwiazdy kabaretu. Jutro o trzynastej w szóstce.
Cześć. Co tam słychać?
A właśnie się na randkę umówiłam.
No tylko mi nie mów, że z tym ochroniarzem.
Ostatnio nikt inny na randki mnie nie zaprasza, więc chyba nie miałam wyjścia. Gdzie jest Krzysiek? Gadaj, gdzie jest Krzysiek, co?
Chodźcie, chyba coś znalazł.
Policjantki i policjanci. Po trzy odcinki.
Halo, proszę pani. Komenda Miejska się kłania.
Daj się wrobić, frajerze! Spokój mi tutaj, dokąd to? Przejmijcie go.
Jutro od czternastej.
Witam cię, piękny kawalerze.
W szóstce.